Drodzy Państwo, witamy serdecznie. Ja Was witam serdecznie, ale Maćku, pozwól.
Ja Was witam serdecznie.
Ja się cholernie cieszę, nie tylko ja, bo wiesz dobrze, jakie są reakcje w internecie.
Tak, już widziałem.
Cieszę się, że jesteś z nami, cieszę się, że wychodzisz z domu, cieszę się, że jest w tobie tyle energii, siły i takiej pozytywnej wiary, bo porozmawialiśmy sobie przed chwilą chwilę i naprawdę masz, stary, wielkie jaja, naprawdę.
Tak. No dzięki, miło, miło to słyszeć i przede wszystkim pozdrawiam wszystkich oglądających, bo to jest dla mnie mega power wrócić do rajdów. Na razie w charakterze widza, ale myślę, że no, w ciągu najbliższego roku, jak ja wrócę do mojej formy, będę miał rączki nowe,
A to już niebawem.
robotyczne, bo robotyczne, ale będę miał, no to może i uda się na prawy wrócić, czego sobie życzę.
Maćku, powiedz, ja nie wiem, nie umiem się odnaleźć. To jest dla mnie niecodzienna i niełatwa sytuacja, ale chciałbym się zapytać, jak ty się fizycznie i psychicznie czujesz?
Fizycznie, no jestem jeszcze jestem słaby, nie mam dłoni, więc praktycznie koło siebie za dużo nie mogę zrobić, ale chodzę i to jest przede wszystkim zasługa wszystkich Centrum Leczenia Oparzeń w Siemianowicach Śląskich i no, ja jestem im dozgonnie wdzięczny.
No wiadomo,
Raz, że uratowali mi życie, ale to nie tylko oni, bo na początku załoga karetki, załoga lotniczego pogotowia ratunkowego z Jarkiem Kostyłą, który przyleciał, szefem Opolskiego Pogotowia i mega lekarzem, ratownikiem, który tak naprawdę mnie ustabilizował i zawiózł do Opola, do szpitala i potem po 2 dniach przejechałem do Siemianowic.
o to szczeblami.
W Siemianowicach było mega ciężko, lekarze praktycznie nie dawali mi szans życia, rodzina kilka razy dostała info, że prawdopodobnie nie przeżyję nocy, a jednak przeżyłem. Jestem, wróciłem,
Ma poczucie, ja dodam, ma poczucie humoru, ma silną psychikę.
mam,
Uwierzcie mi, ja dodam, przepraszam, że ci wchodzę w słowo.
pewnie.
Ja tylko dodam, że wielu z nas by się poddało, a on naprawdę ma w sobie taką wolę walki, że nie do wiary. No, naprawdę.
A jeśli pytałeś o psychikę, no psychika myślę, że jest okej.
Mhm.
No wiadomo, jest to trudne nie mieć dłoni, przeżyć taki uraz, taki wypadek i mieć świadomość, że w aucie, z którego wyszedłem, niestety został Artur, który był mega człowiekiem, genialnym kierowcą, zresztą wygrał program TVN swego czasu.
Mhm. Tak jest. Wygrał wiele rajdów.
Wygrał wiele rajdów i myślę, że był najszybszym kierowcą BMW na świecie. Bo miałem okazję z nim jeździć i w Polsce, i w Czechach. I to, co robił z tym samochodem, to robił wszystko. My jadąc samochodem, wprawdzie odbudowanym po tym grubym dzwonie, który tam kiedyś miał, ale jednak tylnonapędowym BMW byliśmy w stanie być w wirtualnej czwórce RSMP, przechodząc auta Rally 2, więc to pokazuje, to, jakim był kierowcą Artur.
A dzisiaj spotkaliśmy się, ponieważ za nami w zasadzie jest fajny, bardzo fajny plac i tutaj twoje grono znajomych, bo to twoje okolice, ja tutaj jestem na gościnnych występach, zorganizowali mini Coyotes.
Tak.
Wszystko, co zostanie uzbierane z wpisowego, z jedzenia, bo tam jest szereg atrakcji, wszystko zostanie przekazane również na twoje wsparcie. Ale się zjednoczyło nam środowisko rajdowe, prawda?
Ja bardzo dziękuję. Ja przede wszystkim bardzo dziękuję całej rajdowej rodzinie, bo od tej naszej, tak mówiąc potocznie, rajdowej rodziny wszystko się zaczęło, całe wsparcie dla mnie. Tutaj też ukłony dla Miłosza Raszka, który to koordynował na początku, jak jeszcze ze mną nie było kontaktu, jak praktycznie byłem też w śpiączce jeszcze, bo ja tak naprawdę od 12 października do 25 listopada byłem w śpiączce. Najpierw w Opolu, potem w Siemianowicach. Praktycznie cały czas pod respiratorem z tracheostomią. Miałem ogromnie poważone drogi oddechowe i to tak naprawdę powodowało cały czas praktycznie do połowy listopada zagrożenie życia. Ale dziękuję za te wszystkie inicjatywy, które pojawiły się w przestrzeni publicznej, w przestrzeni medialnej, w mediach społecznościowych. I to, że właśnie takie imprezy jak tutaj dzisiaj w Otmuchowie i Maciejowicach odbywają się i to mi też daje to, że wszyscy mi pomagacie i to, że wszyscy tak naprawdę mi pomagają, daje mi mega powera do tego, żeby wrócić do normalności i w jakiś chociaż mały sposób, mały ułamek odwdzięczyć się wszystkim za to, że mi pomogli.
Ja nie wiem, co więcej powiedzieć. Na pewno możesz na naszą pomoc liczyć. Mówię naszą, mam na myśli tutaj bardzo szerokie grono, bo grono rajdowe to jest tak, że ono się potrafi połączyć.
Potrafi. Potrafi i mój przykład to pokazuje, że potrafi się połączyć. Bo tak się złożyło, ja kiedyś pomagałem, teraz ja sam potrzebuję pomocy, no tak się zdarza w życiu, nie przewidzimy, bo jakbyśmy wiedzieli, że upadniemy, to byśmy usiedli.
Tak jest.
Chociaż ja i tak z Arturem bym ten rajd pojechał, bo to był zaszczyt jechać z Arturem ten rajd. Mieliśmy wiele przygód, zaczęło się od pierwszej na rampie przygody, gdzie to auto by nam zjechało, tak?
O, tak, jak nam auto odjechało, no to prawda. To tak naprawdę ty wyratowałeś sytuację, że auto nie pojechało do tyłu.
Wyratowałem, tak, <laughs> wyratowałem.